Witajcie, witajcie, witajcie. Z tej strony Luźny Lukaszero i witam was w Evil Islands. Zapraszam was na mojego YouTube'a, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście oglądajcie. A teraz lecimy! Pyk. I pyk. Jaskinia, podziemne potwory.
Dla mnie w porządku.
Potwory, potwory. Będą.
Carry on.
Tak?
Będą potwory.
Cokolwiek powiesz.
W drodze.
Czy ktoś ma zapasową głowę?
Tak?
No to jaskinia, tam.
Dla mnie w porządku.
Będzie źle.
W
Tak.
W drogę, w drogę.
porządku.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne.
Zgoda.
O, to są te oczy takie, kurde.
Jak według ciebie mam się tam dostać?
Oni obszarówki walą.
Co my tu mamy? W drogę, w drogę.
Sorki za zawieszenie.
Zrozumiałem.
W
Nie lubię takich
Chodźmy więc.
porządku.
spacerów, ale jeśli to konieczne.
Zaraz ci pokażę.
A to dla ciebie.
A, przez moment gra mi wyszła do Windowsa. Na pulpit. Było dość dziwne.
W drodze.
Cokolwiek powiesz.
Uważaj na swoją skórę.
Tak? Co my tu mamy? W porządku.
Dobra, zatruliśmy.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne.
Dla mnie w porządku.
I teraz tu, nie?
Tak.
Zrozumiałam.
Nieważne, dokąd idziemy. Przyłożę ci. Ja.
Nie lubię takich spacerów, ale
W drogę, w drogę.
Zrozumiałam.
jeśli to konieczne.
Zrozumiałam.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Ja muszę tutaj powoli.
W drogę.
Cokolwiek powiesz.
Tu muszę powoli iść.
Dla mnie w porządku.
No i te stwory właśnie żeśmy trochę
Dla mnie w porządku.
Tak się
uszkodzili.
W drogę.
zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
A musimy iść tu na dół. Troszkę przyspieszymy. O. Dziecię armadillo. Trochę coś włoskiego.
Kto następny?
Nie lubię grzebać w trupach, ale nie ma problemu.
W porządku. Nie martw się, nie zgubię się.
Nie, ty nie idziesz pierwsza.
W porządku.
Cokolwiek powiesz, dla mnie w porządku.
Jesteś najsłabsza z drużyny. Matka. Mother. No i te wszystkie dzieci tutaj leżą martwe, nie?
Nie powinieneś był prosić o to.
Nie lubię grzebać w trupach, ale nie ma problemu.
To nie powinno się zmarnować. Tak, nie lubię takich spacerów, ale
Dobrze.
Jeszcze gdzieś są, nie?
jeśli to konieczne...
Może tu?
Nie mogę już dłużej biec.
Dla mnie w
A jeszcze
Nieważne dokąd
porządku.
muszę dokończyć
idziemy, dopóki można komuś przyłożyć.
W porządku.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
zabawę z dzieciaczkami.
Chodźmy więc.
Cokolwiek powiesz.
W porządku. Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Tak, teraz możemy trochę przyspieszyć.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Chodźmy więc.
Nie będę w stanie tam się dostać.
Nie, nie warto próbować. W drogę, w drogę.
Cokolwiek powiesz.
Zrozumiałem.
Kto następny? To jest to. Cokolwiek powiesz.
Najgorzej jest to, że muszę tą jaskinię tu przeszukać, nie?
Cokolwiek powiesz.
To jest jakiś człowiek.
Teraz cię zranię.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
W porządku. Zrozumiałam.
Nie będę w stanie tam się dostać. W porządku.
A, muszę te małe jeszcze.
Nie martw się, nie zgubię się.
Nieważne, dokąd idziemy, dopóki można komuś
Idź tu, idź tam.
Zrozumiałam.
przyłożyć.
Nudzi mnie to już.
Zrozumiałam.
Nie mogę przejść tędy.
Gdzie to może być?
Nie ma tam drogi.
No to są orkowie.
Tak?
Spójrz, kto tam jest. Powalczymy sobie.
Zrozumiałam.
O, szukanie teraz tego będzie
W drogę, w drogę.
Nie martw
straszne.
Nieważne, dokąd idziemy, dopóki można komuś
się, nie zgubię się.
W porządku.
przyłożyć.
Tak. Nie mogę już dłużej biec.
Potrzebuję odpoczynku.
Zgoda.
A.
Masz tu niewłaściwą dziewczynę.
Niech się przyjrzę.
W drodze.
Nie
Nie lubię
W drogę, w drogę.
martw się, nie zgubię się.
takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Mam nadzieję, że to jest ostatni, nie?
Trofea to dobra rzecz. A masz!
Czy to wszystko?
W porządku.
Te oczy biją.
A!
Nie oczekiwałeś tego ode mnie, prawda?
Gdzie jest mój łup?
Cokolwiek powiesz.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Cokolwiek powiesz.
Wybraniec jest trochę młody, nieprawdaż? Ale z pewnością ma coś między uszami.
Ne. No głowę ma między uszami.
Diabeł rządzi tymi korytarzami. Doprowadzają mnie do szaleństwa.
W drogę, w drogę.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Nie martw się, nie zgubię się.
Wow.
Cokolwiek powiesz.
Tak?
Czy to wszystko? Jeśli czegoś nie wykorzystamy, możemy to sprzedać.
No a trzeba tutaj też tych szkieletów się pozbyć.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
Tylko ja przeżyję!
Szkielet rekrut.
Chroń swoją skórę.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
O nie.
Giń, potworze! W porządku.
O Jezus, ją biją.
Giń, potworze!
Tak?
Uważaj, będę rzucała czar!
Tak?
Ja też rzucam czary.
Czaruję!
Teraz bądź cicho!
Czy to wszystko?
Dobra.
W drodze!
No nieźle, nieźle, nieźle. Nieźle, panowie i panie.
Chodźmy więc.
Chodźmy więc. Dobra, rozmawiajmy.
Zadziwiasz mnie, człowiecze! Jak do tej pory wszystko poszło tak, jak sobie tego życzyłem, zgodnie ze starymi tradycjami. Wykonałeś zadanie polecone przeze mnie, a teraz jestem gotów udzielić ci odpowiedzi.
Och, mądry smoku! Dotknęło mnie nieszczęście. Straciłem wszystkie wspomnienia przeszłości. Nawet nie znam swego własnego imienia. Czy jesteś w stanie powiedzieć mi, kim naprawdę jestem?
Widocznie pomyliłem się. To jednak ciekawe pytanie, a obawiam się, że nawet ja nie mogę na nie odpowiedzieć. I co należy uczynić w takiej sytuacji? Czy powinienem zjeść człowieka? Wolałbym tego nie robić.
No, ja też bym tego nie chciał.
<laughs>
Oto co zrobimy. Powiem ci, co myślę o twoim problemie, a ty będziesz miał szansę zadać mi inne pytanie. Co do tego, powiedzmy, że nie dosłyszałem. Tak więc chciałbyś, aby wróciła ci pamięć. Aby tak się stało, musisz odnaleźć maga. I to niezwykłego. Tylko wielki mag jest w stanie ci pomóc. Oczywiście wielki mag jest tutaj w Gipat. Inaczej ta ziemia dawno by już zniknęła. Łącznie z wszystkimi, którzy tu żyją. Lecz widać jest bardzo skryty. Nawet ja nie mam pojęcia, jak wygląda i gdzie go można znaleźć. Może jaszczury wiedzą coś o nim. Były tu na długo przed smokami, lecz jeśli dojdziesz z nimi do porozumienia, Dopiero będę zdziwiony. Prawdopodobnie powinieneś opuścić Gipat i poszukać pomocy na innych ziemiach. Może wielcy magowie nie będą tam tak nieuchwytni.
Tak, słyszałem, że gdzieś tutaj był portal. Powinienem więc spytać, gdzie on jest.
Szczerze mówiąc, nigdy mnie to nie interesowało. Lecz na pewno jest tu portal. Ostatnio widziałem obóz ludzi noszących prawdziwe zbroje. Nie te skórzane, noszone przez tubylców. Oni byli na pewno z innych wysp, więc myślę, że wiedzą o portalach.
Gdzie był ten obóz?
Ach, w końcu zadałeś sensowne pytanie. Widziałem obóz na północ od umarłego miasta. Obecnie jest tam grupa moich szkieletów, ale odwołam ich. W sumie miałem niezłą rozrywkę z tymi nowo przybyłymi. Wysłałem moje małe szkielety przeciwko ich żołnierzom, lecz ci okazali się być dla nich godnymi przeciwnikami.
Więc ludzie przeżyli. Jestem pewien, że mogłeś ich zniszczyć.
Oczywiście mogłem, lecz kiedy gram, robię to godnie i z poszanowaniem zasad, a kiedy zawsze wygrywasz, staje się to nudne. Żegnaj, człowiecze. Odpowiedziałem na twe pytania. Teraz możesz odejść. Słuchaj, człowiecze, udowodniłeś, że jesteś dobrym towarzyszem i chciałbym cię znów zobaczyć kiedyś. Ale myślę, że do tej pory możesz zostać zabity i stać się szkieletem. A cóż za sens ma rozmowa ze szkieletem? Spójrz tam! Ten był kiedyś wyćwiczonym dowódcą i bardzo mądrą osobą, a teraz jest po prostu gulem. Może nadal coś pamięta, lecz nic nie zdoła nam powiedzieć. Zdecydowałem zrobić coś, co bardzo utrudni zabicie ciebie. Nie mam żadnej możliwości, aby cię ochronić. Jednakże wygląda na to, że jesteś całkiem uzdolniony. Ale żeby zmienić to całkiem na wyśmienicie, muszę ofiarować ci pewien podarunek. Weź tą broń i postaraj się zrobić z niej dobry użytek.
Może i nie wygląda teraz imponująco, ale uwierz mi, najlepsi z najlepszych używali tego miecza w przeszłości. Ludzie, którzy są teraz szkieletami.
Dziękuję ci i przyrzekam, że zrobię dobry użytek z dobrej broni na tym świecie. Nie będzie z tym żadnego problemu.
No dobra. Porozmawialiśmy ze smokiem, wykonaliśmy zadanie, więc myślę, że to w tym odcinku by byłoby tyle. Dziękuję wszystkim, którzy obejrzą ten odcinek, zalajkują, zasubskrybują, napiszą komentarz, więc bywajcie i do następnego. Hej, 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 hej!